Renesansowe epitafium Tomasza Moviusa, rektora szkoły parafialnej kościoła świętego Jana, pochodzi z roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego. Usytuowane na wschodniej ścianie południowego ramienia transeptu. Ufundowane zostało przez diakona Wawrzyńca Fabriciusa. Epitafium zawieszone było w kościele do czasu ewakuacji przeprowadzonej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do czterdziestego czwartego. Po wojnie przechowywane było w magazynach konserwatorskich, a po scaleniu i konserwacji od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku eksponowane w kościele świętej Katarzyny w Gdańsku. Po konserwacji w roku dwa tysiące dwunastym epitafium zostało ponownie zawieszone na swoim historycznym miejscu na oryginalnych hakach i zawiesiach w kościele świętego Jana. Epitafium typu architektonicznego z obrazem głównym malowanym techniką olejną na desce, ujęte architektonicznym obramieniem. Obraz główny przedstawia zmartwychwstanie Chrystusa, który ukazany jest w świetlistej glorii otoczony obłokami. Chrystus unosi się nad otwartym grobem, w lewej ręce trzyma krzyż z rozwianą chorągwią. Po bokach aniołowie trzymający wieńce i palmę przy jego głowie. Poniżej ukazane są postacie trzech śpiących strażników grobu. Trzej inni, w gestach i pozach wyrażających przestrach, odwracają się od blasku chwały zmartwychwstałego. Dwaj z nich zasłaniają rękoma oczy. Poniżej ukazany jest klęczący ze złożonymi rękoma rektor Szkoły Świętojańskiej Tomasz Movius. Obraz flankują dwie żłobkowane kolumny o jońskich głowicach. Kolumny dźwigają belkowanie z gładkim gzymsem dekorowane fryzem kostkowym i płyciną wypełnioną łacińskim napisem. Gdy światło zwiastowało zbliżające się święta paschalne, Movius dołączył do gwiazd, wzgardziwszy ziemią. Podniebie belkowania dekorowane ornamentem okuciowym. Środkowa część epitafium z obrazem wsparta jest na cokole, flankowanym dwiema masywnymi konsolami. Każda z nich ozdobiona jest motywem liścia akantu. W środku na gładkim polu łaciński napis opisujący życie Moviusa. Oto fragment. Grób ten zawiera moje zwłoki wraz z prochami i będzie przyczyną długiego spoczynku. Ja, Tomasz Movius, wywodzę się z pomorskiej ziemi, a imię to dał mi pradawny ród. Młodość spędziłem w gdańskim grodzie na nauce, która stała się początkiem pobożności.
U dołu podwieszenie, płycina w kształcie zbliżonym do trójkąta z malowanymi przy krawędzi wolutami. Na osi konsol po bokach małe płyciny zbliżone kształtem do podwieszenia, również dekorowane wolutami. W płycinie napis w języku łacińskim, w którym wskazana jest data śmierci Moviusa w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym oraz fundator epitafium Wawrzyniec Fabricius. Po ewakuacji i długoletnim przechowywaniu w magazynach zaginęło zwieńczenie epitafium w formie trójkątnego naczółka, dekorowane motywem główki anielskiej w obłokach. Epitafium Tomasza Moviusa należy do tych obiektów z historycznego wyposażenia kościoła, które jest poświęcone osobie związanej z kościołem świętego Jana. Movius pełnił funkcję rektora szkoły świętojańskiej usytuowanej przy ulicy Straganiarskiej dziewiętnaście, w kamienicy zwanej dziś domem Mrongowiusza.